Już się im poblokuje. Zaraz będziemy ruszać.
Jesteśmy w Mercedesie
Wiesz, no to minus trzy to mi różnicy nie robi, bo mam puste przystanki.
O pięćset trzydzieści Citaro, pierwsza generacja, rok produkcji dwa tysiące drugi, skrzynia Voith. Autobus wyprodukowano, tak jak mówiłem, w dwa tysiące drugim roku, w dwa tysiące piętnastym zarejestrowany po raz pierwszy w Polsce przez firmę Szostek ze Straszydla, gdzie jeździł między innymi na linii sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt dwa obsługującą centrum handlowe Auchan w Krasnem. I w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafił do P K S Rzeszów. I właśnie dzisiaj na linii dwieście szesnaście ruszam nim w kierunku Rzeszowa z dworca w Sokołowie autobusowego. Pomimo dwudziestu lat naprawdę tapicerka jest w doskonałym stanie. Nic nie trzęsie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony stanem tego autobusu. Ma on układ drzwi dwa dwa zero. Na liczniku siedemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, więc przypuszczam, że z przodu jeszcze jest jedynka, bo niemożliwe, żeby przez dwadzieścia lat przejechał tylko osiemset tysięcy. Oczywiście za kierownicą autobusowa zajawka, czyli Piotr w ostatnim dniu swojej pracy, więc taka ciekawostka. Zapraszam na nagranie z przejazdu na trasie dworzec autobusowy Grottgera Rzeszów, dworzec autobusowy Sokołów na linii dwieście szesnaście, a teraz postanowiłem jeszcze nagrać sam przejazd, więc zamykam już dziób i słuchajcie. Panie kierowco, kickdown!
Nie da się! To nie idzie, panie! To nie idzie! No i wracając. My jako i pracujący w tym administratorze jeszcze pierwszy walkę czy ściany trzy godziny. Dokładnie to. To jest nawet struktura to nawet jest taka sytuacja. Ja jestem tak, to jest może ale jak trzeba będzie z samym
Czyli tak
Zdenerwujemy pana kierowcę.
Ty, żartownik! Gdzieś sobie że myślisz? Mogę cię tu wysadzić, kurwa! Mogę cię tu wysadzić, jak chcesz.
Trybisz jak C trzysta trzydzieści.
Mogę cię tu wysadzić, to jest kurwa
Weź tam nie dyskutuj, tylko ciśnij. Daj mu miodu.
Więcej niż siedemdziesiąt nie pójdę. Chyba że tam nie lata,
No i prawi... No i prawidłowo, że więcej niż siedemdziesiąt nie pójdziesz, bo do tylu jest ograniczenie.
No, no.
Dobra, tym miłym akcentem kończę nagranie. Mam nadzieję, że udało Wam się usłyszeć, jak silnik pracuje. Zapraszam na inne nagrania, na pewno będzie ich więcej. Nie tylko autobusy, ale też pociągi. A może za niedługo y, nagram parę przejazdów albo pracy silnika y, pojazdów zabytkowych, które też mam w planie. Także na pewno będzie się działo na kanale. Nie zamierzam się ograniczać tylko i wyłącznie do autobusów komunikacji miejskiej, ale raczej do szeroko pojętej motoryzacji i komunikacji. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Okiem Miłośnika.